Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy dwudziestego ósmego stycznia, niedzielę. Ja nazywam się Michał Pobratyn, a znajduję się w lesie niedaleko Wąchocka. W tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem się z Wami podzielić, jak zwykle, pewną historią. Tam już widzimy tablicę informacyjną związaną z tematem filmu, a ja pokonuję może niezbyt okazały, ale chyba dosyć solidny mostek. Na pewno bywalcy okolicznych lasów już pewnie się domyślają, gdzie jestem, a ci, którzy nie wiedzą, to się za chwilę dowiedzą. Tak więc za chwilę kontynuuję temat. Tak więc znajdujemy się na polanie Langiewicza. Generał Marian Langiewicz był przywódcą Powstania Styczniowego. A znajdujemy się na tej polanie, gdyż osiemdziesiąt lat przed tym, jak stacjonowali tu żołnierze i partyzanci Z A K pod dowództwem legendarnego Ponurego, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w lasach tych obozowali powstańcy styczniowi. Otóż ostatnio obchodziliśmy sto sześćdziesiątą pierwszą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego i właśnie w tradycji, yy, według tradycji na tej polanie miał właśnie swoich, yy, swoje wojska wizytować późniejszy dyktator powstania Marian Langiewicz. Yy, Według tradycji też na tej polanie, niezależnie od pory roku i pogody, obóz mieli powstańcy, którzy brali udział na przykład w nocnym ataku na pobliski Bodzentyn w styczniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Nie zachowały się niestety żadne dokumenty potwierdzające obecność Mariana Langiewicza w tym miejscu, aczkolwiek miał on właśnie wizytować swoich podkomendnych odpoczywających pod nieistniejącym już dębem. Pewnym jest za to, że Langiewicz w styczniu i lutym tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku yy, przebywał w nieodległym Wąchocku, który był miejscem koncentracji powstańców. Miejsce pobytu powstańców na polanie upamiętnia, upamiętniają obeliski, obelisk i żeliwna tablica z wizerunkiem orła w koronie. Pierwotnie tabliczka ta była zawieszona w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku na dębie. Obecnie wisi na ponad dwustuletniej sośnie.
Tu mamy dane owej sosny. Jest to pomnik przyrody, sosna pospolita, Pinus sylvestris, wiek około dwustu lat, obwód dwieście siedemdziesiąt siedem centymetrów. Tuż naprzeciwko tej sosny znajduje się obelisk kamienny umurowany z użyciem kamienia, a sama sosna jest ogrodzona ogrodzeniem. Tu spotkałem pana, który mówił, że wcześniej to ogrodzenie zupełnie inaczej wyglądało, troszeczkę było dłuższe, obejmowało właśnie tą brzozę, ale że to były opowiadania sprzed kilkudziesięciu lat, więc skupmy się na sośnie. Jest to potężne drzewo wysokie, a ja pozwolę sobie wrócić do tematu filmu. Kilkadziesiąt metrów od polany znajduje się źródło, którego, z którego czerpali wodę zarówno powstańcy styczniowi, jak i późniejsi, jak i później partyzanci podczas drugiej wojny światowej. Jakkolwiek, że powstańcy pobierali stąd wodę do, do swoich potrzeb, źródło nosi potoczną nazwę źródłem Langiewicza. Tak więc mamy tu widok na malowniczy strumyk leśny, który służył zarówno powstańcom, jak i później partyzantom. A ja wracam do tematu. Na polanie tej znajduje się również pomnik ufundowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku przez żołnierzy A K ze zgrupowań Ponurego. Na tabliczce widnieją daty tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, tysiąc dziewięć, przepraszam, tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Słabo to trochę widać, ale mam nadzieję, że jest. Ok. Natomiast na kamieniu widnieje napis troszeczkę słabo widoczny, ale spróbuję go rozcyfrować. Obóz Langiewicza. Kamień ten w, tysiąc, w sto dwudziestą drugą rocznicę Powstania Styczniowego poświęcają żołnierze A K zgrupowania party-, zgrupowań partyzanckich Ponury, kontynuatorzy tradycji walk wolnościowych, Wykus tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. No cóż, nie jest to zbyt dobrze widoczne, ale się udało.
Natomiast niżej znajduje się żeliwna tablica z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku z napisami Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, z datami tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci i z napisem w sto trzydziestą rocznicę obozowania powstańczych oddziałów generała Mariana Langiewicza teren urządzili i nadali polanie obecny kształt mieszkańcy Wąchocka. Tak więc miejsce to łączy zarówno historię powstań, powstania styczniowego, jak i walk z okupantem podczas drugiej wojny światowej. Natomiast pierwszym, pierwszy raz miejsce to zostało oznaczone podczas zjazdu weteranów powstania styczniowego w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym. Wtedy to, to po mszy w pobliskim Wąchocku weterani udali się na polanę, gdzie została poświęcona tablica pamiątkowa. Tablicę tę, tablicę tę odlano w Skarżysku, w odlewni, której właścicielem był Kazimierz Jan Witwicki, syn powstańca Jana Witwickiego. Wtedy powieszono tablicę na dębie, dziś wisi ona na dwustuletniej sośnie. Jeszcze raz rzut okiem na tą właśnie sosnę. Troszeczkę miałem tutaj problemów, bo nie spodziewałem się, że mimo wszystko, że to miejsce jest tak yy, ustronnie usytuowane w lesie, to jednak ludzie tu się pojawiali, pojawiają, spacerują, uprawiają sporty. No cóż, miejsce jest bardzo malownicze. Wszyscy, którzy znają te okolice, wiedzą. Wszystkim, którzy nie znają, polecam, zapraszam. Jest i dla miłośników przyrody, i dla miłośników historii. Jest w czym wybierać. Ok, to tyle dla Studia Opatów. Michał Pobratym. Pozdrawiam Was czołem.